Wyznacz a i b, tak aby rozwiązaniem układu równań z niewiadomymi x, y była podana obok tego układu para liczb. Przykład A. Rozwiązaniem tego układu jest para, zapiszmy o współrzędnych jeden minus dwa. Zatem to jest x-owa, to jest y-owa. Wstawmy do naszego układu równań. Będziemy mieli cztery razy x to jeden, dodać trzy razy nasze y to minus dwa. I to powinno być równe b. Teraz idziemy do drugiego równania. Za x daję jedynkę. Zatem b razy jeden dodać nasze y to minus dwa. I to powinno być równe a. Dobrze, cztery razy jeden to cztery, minus trzy razy dwa sześć równe b. I tutaj mamy b minus dwa równe a. Świetnie, zatem cztery odjąć sześć to minus dwa i udało nam się wyliczyć b. Krótko mówiąc, b to jest minus dwa. Wstawiamy do drugiego równania. Mamy za b dajemy minus dwa, odjąć dwa równe a. Minus cztery równe a, zatem a jest równe minus cztery. Jeśli a jest minus cztery, b jest równe minus dwa, to liczba jeden jest rozwiązaniem jako x, liczba minus dwa jest rozwiązaniem jako y tego układu współrzędnych. Przykład B. Mamy punkt, który jest rozwiązaniem tego układu równań zero, dwa. To jest x-owa, to jest y-owa. Zatem za x muszę dać zero i wstawiamy do pierwszego równania. zero razy x to zero. Odjąć cztery razy za y daję dwójkę, to cztery razy dwa osiem razy b, osiem b jest równe cztery. Drugie równanie. Za x daję zero, zero razy b to zero. Dodać pięć a razy za y dwa, czyli pięć a razy dwa to dziesięć a równe trzy.
Dobrze. Pierwsze równanie to minus osiem b równe cztery. Drugie równanie dziesięć a równe trzy. Żeby wyliczyć b, podzielę przez minus osiem i żeby wyliczyć a, podzielę przez dziesięć. Moje b to minus cztery ósme, inaczej minus jedna druga i a to trzy dziesiąte. Mamy a, mamy b, zatem możemy odpowiedzieć, jeśli a jest równe trzy dziesiąte i b jest równe minus jedna druga, to rozwiązaniem tego układu jest para liczb zero, dwa. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.